Dziś porozmawiamy o temacie, który spędza sen z powiek wielu osobom marzącym o własnym biznesie online.
Gdzie zacząć sprzedawać? Czy lepiej postawić na popularne marketplace'y jak Allegro czy Amazon, a może od razu budować własny, niezależny sklep internetowy?
Na przykładzie platformy Shoper rozłożymy ten temat na czynniki pierwsze, więc zapraszamy do oglądania.
Okej, zacznijmy zatem od podstaw. Czym się różni sprzedaż na marketplace od prowadzenia własnego sklepu? Jakie właściwie są różnice? Wyobraź sobie, że marketplace to wielka galeria handlowa. Masz tam swoje stoisko, ale wokół jest pełno innych. Niektóre są podobne, a inne zupełnie z innej branży, dzięki czemu przyciągacie więcej klientów. Własny sklep to z kolei twój własny butik przy głównej ulicy miasta. Wszystko jest twoje. Od wystroju po ostatni guzik. Przeanalizujmy plusy i minusy obu rozwiązań.
To może zacznijmy od plusów posiadania własnego sklepu. Pierwszy plus to na pewno budowa własnej marki, bo to ty decydujesz o tym, co się znajdzie na sklepie, jak dokładnie będzie to wyglądać, krok po kroku możesz decydować sam o wszystkim. O wyglądzie strony, o tym, jak komunikujesz się z swoimi klientami, jak prezentujesz produkty. Czyli w skrócie budujesz własną markę, która jest tylko twoja i to nie jest inwestycja na chwilę, tylko inwestycja na lata.
Kolejnym niewątpliwym plusem jest bezpośredni kontakt z klientem. Masz dostęp do maili klientów, możesz budować bazę newsletterową, prowadzić programy lojalnościowe. Twoi klienci są twoi, a nie należą do marketplace'u. Relacja z nimi to fundament twojego biznesu. Na przykład takie Allegro bardzo ogranicza wysyłkę jakichkolwiek wiadomości do klienta po zakupie, a w 2026 roku planowane jest również zablokowanie możliwości wysyłania dokumentów sprzedaży mailem, tylko załączanie ich na platformie. Co więcej, sprzedając na Allegro, nie znasz nawet prawdziwego adresu mailowego klienta, a znasz jedynie alias, który narzuciło mu Allegro. I w momencie, kiedy zobaczą, że wysyłasz mu jakieś podejrzane, według nich oczywiście, maile, to od razu nie omieszkają cię zablokować.
Ja tu jeszcze bym dodał do tego, że klient Allegro, no to klient Allegro, a nie twój, więc z reguły większość osób, które przyjdzie ponownie kupić, kupi na Allegro i to niekoniecznie w twoim sklepie, z twojej oferty. Kolejnym takim plusem jest na pewno niezależność i pełna kontrola. No nikt nie zablokuje ci raczej konta z dnia na dzień w własnym sklepie, chyba że zapomnisz hasła, ale te łatwo na pewno odzyskać.
Natomiast nikt z dnia na dzień nie zmieni Ci regulaminu. Jest to Twój model biznesowy. Jesteś po prostu panem na swoim. Kolejne plusy to na pewno wyższe marże, ponieważ omijasz tą całą prowizję, którą musisz oddać na przykład do marketplace'u. Więcej pieniędzy zostaje w Twojej kieszeni, które możesz przeznaczyć na przykład między innymi na wypromowanie swojego sklepu. Ale to, o czym należy pamiętać, to oczywiście są też wyzwania.
W przypadku, kiedy masz własny sklep internetowy, to na tobie spoczywa obowiązek przyciągania klientów, czyli marketing i pozyskanie ruchu. Nikt nie zrobi tego za ciebie. W marketplace'ach to właśnie operator, czyli marketplace, jest odpowiedzialny za ściągnięcie ruchu. To oni robią reklamy, to oni reklamują się w telewizji. A tutaj, prowadząc swój własny sklep, musisz zainwestować czas, no i pieniądze w promocję swojego biznesu.
No właśnie, bo nawet kiedy płacisz prowizję do Allegro, no to płacisz ją po sprzedaży i nawet kiedy decydujesz się na przykład na sprzedaż organiczną, no to prowizja to tak naprawdę jest Twój jedyny koszt, bo ruch sprowadzi jednak Allegro. Natomiast nowo powstały sklep, no trzeba jednak wypromować tak, aby klienci go odnaleźli. No i jeśli chodzi o wyzwania, to na pewno początkowa konfiguracja. Jeśli wystawiasz ofertę na przykład na Allegro, no to wystawiasz, dopasowujesz się już do gotowego szablonu, nic Cię nie interesuje. No i chociaż ten problem techniczny już nie jest, jak się za chwilę przekonacie, nie jest jakimś wielkim wyzwaniem, to jednak na początku musicie skonfigurować swój sklep internetowy. Natomiast jeśli chodzi o platformę Shoper, jest to o tyle proste, że w tej początkowej fazie nie potrzebujecie programisty czy grafika.
Oczywiście mamy tu na myśli takie podstawowe rozpoczęcie, bo jeżeli chcesz dalej rozwijać swój sklep, no to pewne elementy swojego biznesu powinieneś zacząć delegować. Aczkolwiek, żeby nie być gołosłownym, Shoper niedawno opublikował nowe 3 darmowe szablony, z których możesz korzystać i które możesz też dostosowywać pod swój własny brand i pod swoje własne potrzeby. Przyjrzyjmy się zatem tym trzem nowym propozycjom.
Pierwszy z tych szablonów to szablon o nazwie Frusento, czyli darmowy szablon graficzny, który stawia na odważny i nowoczesny design. Cechuje się m.in. wbudowanymi animacjami, modułem scroller, czyli przewijaniem obrazów, a także kartą produktu zoptymalizowaną pod konwersję. Może się bardzo taki szablon sprawdzić w sklepach, które mają produkt o charakterze i chcą wyróżnić się wizualnie, na przykład jakieś modne akcesoria, designowe gadżety, odzież, sport i turystyka, hobby, ale też na przykład zdrowie i uroda. Idealny wybór dla odważnych i nowoczesnych marek.
Frusento może być takim świetnym wyborem, jeśli na przykład klient chce efekt wow, chce, by jego marka pulsowała energią, by sklep wyglądał nowocześnie, przyciągał wzrok i niekoniecznie był typowym minimalistycznym layoutem.
Sentia to kolejny darmowy szablon graficzny w Shoperze. Wyróżnia się tym, że posiada unikatowe moduły oraz możliwość lepszego zaprezentowania kategorii lub kolekcji produktowych, na przykład domyślnych grafik dla kategorii czy właśnie kolekcji. W praktyce oznacza to, że Sentia może być dobrym wyborem dla sklepów, które mają wyraźne kategorie, kolekcje czy zestawy i chcą je efektownie pokazać. Na przykład sklepy z designem wnętrz, dekoracjami, meblami, akcesoriami do domu, czy produkty artystyczne, albo też mniejsze linie produktowe premium. Sentia to taki szablon premium look. Buduje on wrażenie jakości i wyjątkowości. Idealny dla marek, które sprzedają coś więcej niż tylko funkcjonalność, ale również design i historię. Świetnie nada się również dla marek, które sprzedają własne produkty i własne linie produktowe. Dzięki temu szablonowi będą one mogły wyróżnić swoje produkty jeszcze bardziej.
I trzeci szablon to Bloom, przeznaczony dla kategorii zdrowie i uroda. Jest to układ typowy taki dla kosmetyków, produktów do ciała i makijażu. Dlatego bardzo dobrze sprawdzi się dla branży beauty, czyli dla kosmetyków, wellness, ale także na przykład naturalne produkty, pudełka subskrypcyjne, produkty do pielęgnacji, jakieś spa, akcesoria. Jeśli chcecie, aby wasz sklep wyglądał czysto, elegancko, a branża jest mocno wizualna, no to Bloom będzie dla Was trafnym wyborem. Jest mniej agresywny niż Frusento, bardziej skoncentrowany na branży właśnie takiej wellness, uroda. Dobry jest dla tych, którzy niekoniecznie chcą krzyknąć designem, ale chcą wyglądać profesjonalnie i subtelnie. Ale to, o czym warto wspomnieć, jeśli chodzi o platformę Shoper, to storefront. Jest to nowa technologia sklepu internetowego udostępniona przez Shoper, dzięki której sklep ładuje się szybciej i dostarcza lepsze doświadczenia wizualne.
Posiada system, w którym możesz przeciągać i upuszczać dowolnie moduły, opcje layoutu, grafiki i układy bez konieczności kodowania. Umożliwia pełną kontrolę nad wyglądem sklepu, zarówno na desktopie, jak i urządzeniach mobilnych. A trzeba o tym pamiętać, że urządzenia mobilne w dzisiejszych czasach są równie ważne, jak nie ważniejsze od komputerów osobistych. Technologia zawiera również zoptymalizowany koszyk zakupowy pod kątem promocji czy dużego ruchu. Kiedy właściciel sklepu nie chce albo po prostu nie może angażować programisty, dzięki modułowi drag and drop Można samodzielnie zmieniać wygląd, testować układy. Warto dodać, że jest to technologia sklepu, a nie tylko szablon graficzny. Oznacza to, że zmiany nie ograniczają się tylko do kolorów czy fontów, ale do struktury, modułów czy funkcji. Choć te wszystkie funkcje są łatwe w użyciu, to nadal warto zaplanować ich wykorzystanie. Określić, co w sklepie jest najważniejsze, jakie produkty, jakie kategorie, jaka ścieżka zakupowa. Nie należy tylko bawić się wizualnie bez strategii. Jeżeli chcesz zrobić sklep samodzielnie, bez kodowania, storefront dobrze wpisuje się w tą potrzebę.
Ok, to porozmawialiśmy, Dominik, sobie tutaj o designie, a teraz może przejdźmy do tego, jak to wygląda na marketplace'ach, jakie są plusy marketplace'ów. To, co na pewno jest największym plusem, to ogromny ruch. Miliony klientów odwiedzają platformy sprzedażowe każdego dnia. Łatwiej, wydaje mi się, o pierwszą sprzedaż, bo klienci na marketplace'ach już tam są. Kolejna rzecz to to, o czym troszkę wspominaliśmy, niższy próg wejścia, czyli zakładamy konto, wystawiamy produkty i gotowe. Nie trzeba się martwić w ogóle o kwestie techniczne, które w przypadku na przykład sklepu internetowego, no musimy w pierwszej fazie raz wyklikać. A powiedz, Dominik, w takim razie, jeśli chodzi o minusy marketplace'ów w porównaniu do właśnie sklepu internetowego.
Wydaje mi się, że największym minusem marketplace'ów jest bardzo duża tendencja do grania ceną. No i to, że jest tam ogromna konkurencja, która często sprzedaje dokładnie te same produkty co ty, ewentualnie podobne. No i wtedy prosta już droga do tego, żeby zaniżać swoje marże i walczyć o przetrwanie wyłącznie ceną, a nie budowaniem realnej wartości dla klienta i jednocześnie rentownego biznesu.
Ja bym tu jeszcze dodał, że w momencie, kiedy ściągniemy nawet klienta płatną reklamą do swojej oferty, no to w Twojej ofercie pokazują się oferty innych sprzedawców, co na przykład w naszym sklepie internetowym czego nie ma, tak? Więc jest to łatwy sposób, aby klient po prostu kliknął w teoretycznie tańszą ofertę i przeszedł do Twojej konkurencji.
Dokładnie, czyli nie dość, że płacisz za zdobywanie ruchu na nie swoją platformę, to jeszcze cwany konkurent, który ma trochę niższą cenę, zwabi klienta, ponieważ sprzeda mu to bez swojego zysku. Także to na pewno jest bardzo istotny problem i chyba największa ze wszystkich wad, którą wymieniają wszyscy sprzedawcy na marketplace'ach. Ale jest jeszcze jeden kluczowy element, o którym warto powiedzieć. To wysokie prowizje. Każda sprzedaż to prowizja dla platformy.
Do tego dochodzą opłaty za promowanie, za wystawienie. Na koniec dnia okazuje się, że spory kawałek twojego tortu zjada ktoś zupełnie inny, a najwięcej na sprzedaży zarabiasz nie ty, a marketplace. Często te opłaty sięgają kilkudziesięciu i to wysokich kilkudziesięciu procent, często zbliżają się do 40, a o opłatach poniżej 20% raczej nie ma co marzyć.
To, co na pewno mówiliśmy na początku również, to brak kontroli nad marką i klientem. Bo klienci kupują od marketplace'u, a nie od ciebie, no i nie mamy jakby dostępu do danych. Nie możemy budować z klientem relacji. Myśląc o danych, mówię tutaj dostępu do jego maila, czyli nie możemy mu wysłać na przykład newslettera, jeśli wyrazi na to zgodę, czy jakiejś kampanii naszej produktowej mailem, więc klient Allegro, należy pamiętać, to klient Allegro, albo klient marketplace'u to klient marketplace'u, mówiąc tak ogólnie. No i kolejna rzecz to ryzyko i zależność, bo zmiana regulaminu może powodować blokadę konta, jeśli się do niego na przykład nie dostosujesz, więc twój biznes może zamknąć się w ciągu jednej nocy.
No i co ważne, na sklepie też oczywiście obowiązują Cię pewne zasady, ale reguluje to ustawodawca, a nie podmiot gospodarczy, od którego jesteś zależny. Dlatego na Allegro często te zasady są trochę różne dla różnych podmiotów.
I podsumowując to, co tutaj powiedzieliśmy, chociaż marketplace kuszą szybkim startem, mają niski próg wejścia, to jednak jeśli myślimy o prowadzeniu sprzedaży w takiej długofalowej perspektywie, no to własny sklep daje nam coś bezcennego, czyli taką niezależność i budowania prawdziwej relacji z klientem i dochodowej marki. Oczywiście nie trzeba tutaj w tym momencie od razu rezygnować ze sprzedaży na marketplace'ach, bo skoro są tam klienci, no to można równolegle sprzedawać również na własnym sklepie. I na przykład dzięki takiemu apilo można połączyć obsługę sprzedaży wielokanałowej w jednym miejscu razem właśnie ze swoim sklepem na Shoperze. No i pewnie teraz pomyślicie sobie, ok, ale ja nie umiem programować, nie znam się na tym, może to być trudne i drogie. I tu z pomocą właśnie przychodzi Shoper ze swoimi rozwiązaniami.
Po pierwsze, prostota. Oferuje niezwykle prosty w obsłudze kreator wizualny, w którym po prostu przeciągasz elementy, wybierasz gotowe szablony i Twój sklep wygląda profesjonalnie, bez zatrudniania żadnych specjalistów. Serio, możesz w Shoperze postawić w pełni funkcjonalny sklep w zaledwie kilka dni.
Po drugie, polskie wsparcie 24/7. Masz problem o 3:00 w nocy? No to Shoper również Ci pomoże. Dla osoby początkującej, która może czuć się zagubiona w świecie e-commerce, no to jest to, wydaje mi się, bezcenne.
Dodatkowo, w momencie, kiedy sprzedajesz na Shoperze, Niekoniecznie musisz rezygnować z takich kanałów jak Allegro. Mogą być one dla Ciebie dodatkiem, ponieważ w ekosystemie Shopera znajduje się apilo, z którego możesz korzystać, aby zarządzać sprzedażą wielokanałową.
No i tu bez problemu w porównaniu do na przykład jakichś zagranicznych platform sklepowych podepniesz Blika, Autopaya, Przelewy 24 czy Stripe'a. No, nie musisz niczego konfigurować, wszystko jest dostępne od ręki i to na pewno jest też ogromna oszczędność czasu.
Skalowalność. Co ważne, Shoper to nie jest malutka platforma tylko dla osób, które startują. Z Shopera korzystają takie firmy jak Jim Glamour czy wkdzik.pl. To naprawdę duże sklepy, a to, że korzystają z Shopera, pokazuje, że to stabilne i bezpieczne rozwiązania na lata i nie tylko na początek.
A teraz może przejdźmy do konkretów, bo nic nie jest w świecie e-commerce'owym za darmo. Ile to wszystko kosztuje? Wejdźmy sobie zatem na stronę Shopera i spójrzmy na cennik, bo jak widzicie, roczny koszt oprogramowania to często mniej niż miesięczne prowizje, które oddalibyście na marketplace'ach przy takiej średniej sprzedaży. To inwestycja we własny biznes, która według mnie zwraca się bardzo szybko, a Shoper nie ukrywa dodatkowych opłat. Płacisz abonament i masz wszystko, czego potrzebujesz na start. Tylko że w tym miejscu warto być również transparentnym, bo tak jak na przykład na Allegro, czy wkładając sklep na open source, zawsze mamy jakieś dodatkowe koszty, o których powinniście pamiętać. I te dodatkowe koszty to między innymi na przykład koszt certyfikatu SSL, tak, abyśmy w ogóle mogli podpiąć płatności do sklepu. Kolejna rzecz to dodatkowe moduły i wtyczki, ale tutaj jest to koszt w zależności od naszych wewnętrznych potrzeb.
Podsumowując, marketplace to dobra opcja na przetestowanie produktu, ale jeżeli poważnie myślisz o biznesie online, o budowaniu marki i niezależności od platform sprzedażowych, to własny sklep internetowy jest jedyną słuszną drogą. Obawy przed trudnościami technicznymi są już nieaktualne dzięki platformom takim jak Shoper, które prowadzą Cię za rękę. Jeżeli czujesz, że chciałbyś już wprowadzić na rynek jakieś swoje produkty, że chciałbyś zacząć sprzedawać w internecie, to mamy dla Ciebie świetną wiadomość.
Możecie wypróbować platformę Shoper za darmo przez 14 dni, a link umieszczamy standardowo w opisie tego filmu i dodatkowo z kodem ASPEKTY10 mamy dla Was 10% zniżki rabatu na założenie sklepu.
Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze odczucia co do tego tematu. Lepszy jest marketplace czy własny sklep? A może obie drogi jednocześnie? Zachęcamy również do wysłuchania podcastu z ekspertkami z Shopera, które pojawiły się na naszym kanale. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych merytorycznych materiałów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!